W piątek 1 września w Miejsko-Gminnej Bibliotece Publicznej w Lidzbarku miał miejsce wernisaż fotografii krajobrazowej Wiesława Ferenca.
Witam Państwa bardzo serdecznie na mojej wystawie fotografii krajobrazowej, która przedstawia pejzaże okolic Lidzbarka. Cała wystawa odbywa się w Bibliotece Miejskiej w Lidzbarku, na którą serdecznie zapraszam, aby oglądać moje zdjęcia, fotografie w pejzażach letnio-jesiennych i zimowych.
Już dziś zapraszamy na kolejne wystawy w Miejsko-Gminnej Bibliotece Publicznej w Lidzbarku.